Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
I dzisiaj powiemy Wam, co nam się najbardziej podoba w grze Between Two Castles of Mad King Ludwig. Lud e, czyli po polsku, bo jest to, ja mam wersję angielską, a ta gra już chyba jest po polsku, albo może teraz będzie, Pomiędzy dwoma zamkami szalonego króla Ludwika.
Zgadza się.
Więc e, możecie kupić tę grę po polsku, ja mam wersję angielską. W skrócie opowiem, jak działa tutaj mechanika, co tu się dzieje, a później powiemy, co nam się w tej grze najbardziej podoba. Jest to gra dla, uwaga, trzech do siedmiu graczy. trzech do siedmiu graczy, ponieważ jest to gra, w której mamy, oprócz instrukcji, mamy kafelki w takich wypraskach i tych kafelków jest sporo i każdy gracz buduje w tej grze dwa zamki. Jeden po lewej stronie, drugi po prawej stronie. Gra trwa dwie rundy. W każdej rundzie bierzemy dziewięć kafelków z tej głównej wypraski i z tych dziewięciu kafelków wybierasz dwie, wszyscy naraz, i przy...
Dwa.
dwa, dwa i wszystkie przekazujemy w lewo czy tam w prawo.
Mhm.
Następnie po wybraniu odkrywamy kafelki i wybieramy, który gdzie chce przydzielić.
Mhm.
Zamki budujemy w taki sposób, że one idą w górę, mają pewną podstawę, mam, te kafelki mają swoje specjalne zasady, które są opisane tutaj i kładziemy je po to, żeby zdobywać punkty. Więc możemy też dyskutować. Przemek coś wyłożył, coś co pasuje do naszego zamku. Ja mówię, dobra, to ja najpierw położę to, a ty potem to. Gdy przydzielimy każdy w prawo, w lewo po kafelku, lecimy dalej. Po dwóch rundach sumujemy punkty e, i sprawdzamy, jakie są wyniki poszczególnych zamków. I wynik gracza to jest niższy z dwóch wyników jego zamków i w razie czego, jak jest remis, to się porównuje dopiero wtedy ten drugi wynik. E, mamy dużo podstawowych kafelków, mamy takie kafelki jakby większe, na, od których zamek się rozpoczyna. No i mamy też pulę z kart specjalnych, specjalnych kafelków, specjalnych postaci i celem gry jest zdobyć jak największą liczbę punktów zwycięstwa. To tak w skrócie. Jest to reimplementacja w temacie Szalonego Króla Ludwika, gry, która już kiedyś istniała, która nazywała się Between Two Cities.
Reimplementacja?
Że implementuje ponownie. Dobra, Przemek, daję Ci pierwszeństwo.
O, dziękuję.
Co Ci się najbardziej podoba w Pomiędzy dwoma zamkami?
Dużo można by mówić o grze, ale mam jedną rzecz do powiedzenia, więc powiem o jednej, opowiem o jednej rzeczy, która wydaje mi się, że jest najistotniejsza.
Mhm. Mhm.
E, więc no najbardziej podoba mi się to, o czym ty mówiłeś, czyli że tak naprawdę jakie jest przeciwieństwo do gry współkooperacyjnej?
Aha.
Przeciwieństwo.
Rywalizacyjna.
To jest gra moim zdaniem kooperacyjno-rywalizacyjna, tak bym powiedział.
Czyli to, że budujemy wspólnie, ale walczymy.
Tak. Czyli, jed-, czyli to nie jest kooperacyjna gra stricte, ale muszę współpracować z moim sąsiadem po prawej i po lewej.
Mhm. Tak.
Um, I to jest ciekawe, no właśnie, no bo jakby nie jest wprost, y, trzeba, mam wrażenie, trochę usiąść i się zastanowić, o co w tej grze chodzi i co ja chcę robić, nie?
Aha.
Czyli mm, jakby muszę budować na dwóch frontach odpowiednio mocne zamki, współpracować z dwoma zawodnikami, a jednocześnie jestem przeciwko nim, przeciwko wszystkim jestem.
Tak. Wszystkim. Tak.
I podoba mi się to, że um, dwa fronty, no.
To jest w ogóle inny format gry. To jest trochę inny, to jakby, to jest, to jest inna kategoria troszeczkę, tak.
Poza kategorią.
Prawda? Że, e, bo ja, dobra, ja zdradzę.
Mhm.
Wybrałem jedną rzecz, która mi się najbardziej podoba i mi się podoba to, że to tutaj jest i działa.
Tak.
Więc to samo de, de facto.
Aha. Tak.
Podoba mi się najbardziej ten fakt budowania dwóch zamków i tego, że to jest, to nie jest wymuszone, to nie jest sztuczne, to nie jest na siłę i to nie jest tak, że sumujemy ten wynik na końcu, tylko że liczy się niższy, więc naprawdę budujemy dwa zamki.
Mhm. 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 Tak. I ciekawe jest to, że naprawdę w trakcie gry możesz mieć takie poczucie, że kurde, ale zrobiłem dobry zamek, ale jeżeli obok zrobiłeś beznadziejny, to być może i tak przegrałeś, bo tutaj jest mocny, ale jeżeli ten jest lepszy od twojego, to ten gość wygrał przed tobą, nie?
Tak. Bardzo możliwe. Ja dokładnie taką partię ostatnio miałem, gdzie wygrałem, mając dwa największe zamki obok siebie, ale gdzie obaj moi partnerzy, tak, dwóch, oni zrobili tam zamek, który był średni, po prostu.
Mhm. Tak. Tak.
I oni tutaj budowaliśmy fajne, prawda?
Mhm. Mhm. Więc tak naprawdę y, możesz się trochę poczuć w tej grze, jakbyś strzelił gola, czyli wygrał, albo jakbyś asystował.
Tak.
Wiesz, asysta też niby się liczy, coś tam zrobiłeś, komuś pomogłeś, więc i tak pomimo tego, że możesz przegrać, to i tak myślę, że w trakcie grania gra daje dużo satysfakcji z tego, że zrobiłeś jakieś fajne kombo chociażby w jednym zamku, nie?
Tak. Tak, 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 tak. Dokładnie. Czyli to też jest ciekawe, że sama zabawa tych robienia zamków, ona jest już fajna. To jest fajne, uu, ale budujemy tu.
Mhm. Tak.
Ale jakby najfajniejsze moim zdaniem jest w tej grze to, że to działa, że to nie jest wymuszone, że to nie jest sztuczne, że to jest ciekawe, że do samego końca są te decyzje, co gdzie chcę posłać i to nie jest takie suche, że widzę, ten zamek jest mocny, ten słaby, tylko ja cały czas chcę oba zamki popchnąć do przodu.
Mhm. Mhm. Tak. Tym bardziej, że tak naprawdę jest...
Nie chcę żadnego z moich zamków skopać.
No właśnie, tym bardziej, że często może się zdarzyć tak, że ewidentnie widać, że jeden jest lepszy od drugiego, ale często myślę, że może tego nie być widać, nie?
Tak. Tak.
Bo gra jest na tyle złożona, że ciężko jest, no jakby chociażby do podliczania punktów mamy notesik, nie? Więc, więc nie da się rzucić okiem i stwierdzić, no ten jest mocniejszy, więc teraz inwestuję w ten.
Tak, tak, tak.
To jest przez cały czas taka...
Plus rzadko masz sytuację, że masz jeden kafel, który pasuje do tych dwóch zamków i musisz coś kosztem czegoś.
Tak, tak,
Zazwyczaj bierzesz wszystkie tam, co masz w ręku i musisz, ten jest najmocniejszy tu, a ten tutaj.
tak, tak.
Jak je ułożymy?
Tak. Plus draft bardzo sprzyja temu, że um, za chwilę będę miał kafelki mojego sąsiada i teraz co on mi da, a co ja dam mojemu sąsiadowi, co może też przypasować do tego zamku, a co on mi da, co może też przypasować do tego.
Mhm. Tak.
Nie mamy tylko swoich kafelków, więc no podsumowując, najbardziej podoba mi się właśnie format gry, czyli to, że buduje dwa zamki które sąsiednie z sąsiadami, a wygrywa słabszy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby mój podlicza się słabszy. No i to robi robotę, nie?
I zgadzam się absolutnie, to wy jest, sprawia, że ta gra jest naprawdę, wyróżnia się pośród innymi ty-, pośród, pośród innych tytułów.
Tak.
To też sprawia, że ona jest bardziej specyficzna, co może oznaczać, że mniej osób to przypod-, spodoba się, albo może troszeczkę trudniej ją wyjąć, no bo tylko od trzech wzwyż i tak dalej.
Mhm. Tak.
Ale to nie jest, aha, kolejna gra o drafcie. Nie, nie, nie.
Mhm. Ona jest przerobiona, już wcześniej pojawiło się coś, tak?
Ten sam wydawca robił Between Two Cities.
Mhm.
Teraz jest nowsza wersja, w której jest zmieniony temat, ale jest mocno zmienione punktowanie tutaj.
Mhm. Mhm. Tak.
Tam były te kwadratowe, musiałeś robić przestrzenie, cztery na cztery bodajże.
Mhm. Mhm.
I to bardziej ograniczało i tak naprawdę końcówka w Between Two Cities była taka trochę, ach, no coś tam dorzucę. Teraz do końca rozwijamy ten zamek bardzo, bardzo kreatywnie.
Czyli wolisz Between Two Castles.
O, o wiele.
Castles? Castles.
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 Polecamy Between Two Castles. Na dzisiaj to tyle.
Do zoba.
Czenia.